Witam was, ja jestem Blaze, razem ze mną jest Phantomas.
Cześć.
Yy, I to jest yy, nowa seria na moim kanale. Yy, zwiedzanie serwerów, różne typu, różne typy gier. Yy, dzisiaj w pierwszym odcinku, w prologu tej serii, mam nadzieję, że ona wypali, razem z Phantomasem jesteśmy na serwerze mcsurvi, I P będzie w opisie. I wybieramy sobie serwerów, tutaj jest Multum. I dzisiaj postanowiliśmy, że pójdziemy sobie na złote budki, czyli parkura. Mamy tutaj, ja już tutaj mam parę rekordów, mam nadzieję, że coś może zdziałam nowego. Phantomas wybieramy łatwy. Aha, zaraz, nie to. Yy, łat... Yy, no, easy niech będzie.
To może od jedynki zaczniemy.
I easy jeden.
Tutaj można nawet bez sprinta biec.
Zobaczmy, czy coś się uda może poprawić.
O Jezu.
Oj.
To jest sufit.
No. No.
Ja już przeszedłem.
Zaczyna się, zaczyna się, zaczyna się. Lamienie. Jaki miałeś czas?
dwadzieścia dwie sekundy.
Dobra.
To poczekam na ciebie na drugim, nie będę hamem.
No. Oluju, teraz to człowieku weź przeskocz. Oj, stałem tam, no.
Na tym suficie pewnie siedzisz.
No, ale dobra, jestem.
To czekam.
dwadzieścia dziewięć sekund. Nie, to nie został rekord pobity. No, na pewno. E, dobra, jesteśmy teraz na dwójce. Idziemy dalej. Easy dwa.
Tu jakiś gość przeszkadza troszkę. O Jezu.
Ciekawe, czy... Co to jest? Król Julian?
O Jezu. Zaczęło się lamienie.
No. Właśnie tu jest taki...
O Jezu. No i co?
O ja. No. Dobra. Za jednym razem się udało. Kurczę, no nie, od nowa. Ło, za trzy już poszło.
O Jezu, ale zrobiłem.
Nie na jeden raz.
Oj. Liście, liście. To jest.
No nie. No nie, no nie. Nie możemy tego.
Pro... To jest takie łatwe, proponuję iść na mediuma.
Phantomas, nie możemy tego nagrywać, bo... A to już to przeszłeś?
No.
No dobra. Chodźmy na medium. Opuśćmy. Yy, także medium.
Od jedynki, tutaj jest mało parkurów, to jakoś wejdzie.
No. Ło. A, tu jest ta lawa. No widzicie, tu nam od razu lepiej idzie.
A,
Ciekawe, czy mi się uda to strollować. Oczywiście czas ucieka. Ale przynajmniej nie cofa.
ja już skończyłem.
Zobaczymy, czy mi się uda pobić. O kurczę, przed końcem, no nie, no nie!
Poczekam na trójce. Nie, dwójce.
Dobra. A no tak, bo to teraz to idziemy... No nie, poczekaj. Poczekaj pan, to muszę od nowa. To naprawię.
O Jezu, ale tu ludzi jest.
No nie. Dobra.
Zaskakują mnie ci goście, którzy po prostu skaczą i, yy, i spadają na pierwszym klocku.
No bywa. No nie no!
Tutaj ja już taki próbny zacznę.
Kurczę.
A to z drabinkami, ojej.
Kurczę, no nie, ja jestem cały czas na jedynce. Nie mogę go skończyć. Ja już nagrywam, Jezu. pięć minut.
Oj, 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 się zatrzymałem, kurde, nie. Ojej. Oj.
Dobra, Wisher tam jakiś se. O, dobra, niech skacze pierwszy. Aha, dobra, przesuwa mi się, dobra. G G. A, teraz mnie wyprzedził, dobra. Niech se tam przeskoczy, ja z tego później dogonię.
Ojej. Yy, trójkę.
A co?
Dajesz na trójkę.
Dobra, i skok! Nie został pobity rekord, trzydzieści sekund.
Czekam.
Mhm. Trudno, żeby był.
Czekam.
Medium trzy. Dobra. Tak nie będziemy przechodzić wszystkie, no bo to nam zajęło pół godziny, tyle co odcinki Escape'ów. A właśnie, może propos Escape'ów też kiedyś wrócimy. No teraz właśnie w zamian za te Escape'y, bo z Nowakiem się ostatnio nie kontaktuję, coś go w szkole nie widziałem ostatnio.
Ej, miałem doskoczyć.
Nie wiem.
A, mi kreskę zabrali. Ojej.
Ale Nowak.
Coś mi nie wyszło. Tak miało być?
No i... Chyba tak.
Nie.
Albo nie.
O Jezu.
I po prostu nie wiem, co z tymi escape'ami dalej. O Jezu, od, od checkpointa znowu.
LOL.
No nie, się od... Medium czy...
O. O kurde.
Nie wiem, co z Nowakiem będziemy robić z tymi escape'ami, czy będziemy je dalej kontynuować w ogóle. Bo tam z Nowakiem nagrałem chyba trzy mapki, ale nie zapisało się nagrywanie czy coś. Pierwszy raz się obraziło na mnie nagrywanie czy coś. I tak, no i tak zeszło. No to postanowiłem, że z Phantomasem codziennie gram na tym serwerze, więc możemy go zareklamować.
Oj.
Mam nadzieję, że admini będą nam wdzięczni. Jezu, ile tu się ludzi tepa naraz.
Ale niestety nie chcę dostać żadnego moderatora, bo po prostu to nie jest dla mnie, nie umiem, nie umiem rządzić ludźmi, więc proszę mi nie dawać.
A to za reklamowanie można dostać moderatora?
No tak, ale ja nie chcę. O, jestem, jestem wyżej, fuck!
Mi też nie, to niepotrzebne, ja nawet nie wiem, jak to działa. Wiesz co, chyba pójdziemy na czwórkę, bo ja tu...
Znęło mi się.
No ty jesteś chociaż wyżej, a na czwartym klocku skaczę tu z jakimiś dziesięcioma osobami. Nie, idziemy na czwórkę, chodź. No ja pójdę.
Oj. Czwórkę?
No.
Niech tak będzie.
O luju.
Moim zdaniem najlepsze są te parkury ad-, adventure.
No, najłatwiejsze.
Nie najłatwiejsze, chodzi o to, że po prostu fajne są, no. Ale kogoś tu ścina. Chyba mnie.
No nie, no. Jak teraz ci sprint musiał wyłączyć? Jak na złość.
Co?
Dobra, odczekamy, sprint się włączy. Dobrze, włączył się. No nie, no.
Przeszedłem teraz, y, to i pobiłem swój stary rekord dwadzieścia dwie sekundy.
Już?
Czyli na piątkę teraz, tak?
No poczekaj, bo ja... Ja znowu spadłem, dobra, idziemy na pięć.
Dobra, dobra. O Jezu, ale tu... O jest.
Będzie, o, Blaze jaka lama, nie przyda jednego.
Coś myślę, że lepiej będzie jak po prostu, wiesz, ciśniesz zegarek czy coś takiego, bo to jest wyłącz graczy.
Na szóstkę. A no, w sumie tak. Nie będę, nie będziemy widzieć także no Phantomasa, ale...
To no po prostu, żeby sobie nie przeszkadzać.
No właśnie, bo tu tyle ludów, że...
Mi na tym klocku, co jest drabinka, niepotrzebna była. Ta drabinka.
No ja.
Yy, miałem takie w ogóle coś, że spadałem nawet na pierwszy... O Jezu!
Ja teraz spadam takie coś.
W pierwszym klocku.
Ja też tak robię. Nie mogę teraz doskoczyć do drugiego nawet.
Bo nie mogę się wybić po prostu idealnie.
No nie no, niby tam jestem, ale jednak ląduję w wodzie. No nie no.
Ej, tu trzeba chyba na sprincie, tak mi się wydaje.
Ło, udało się, teraz się sprint włączył. I jestem już na drugim.
Dobra, double jump here. Raz, dwa, four. Jest, jest. Okej. Szósteczka.
Poczekaj panie, bo ja muszę coś przejść, no. Oluju.
Ej, na tym jeszcze nie, nie grałem nigdy chyba.
No nie!
Ale
Idziemy na tą szóstkę.
tutaj już można włączyć.
Tak?
Tak.
Nie jest nasz aż tu.
Tutaj spokojnie, nikt tutaj nie gra, bo... O Jezu. Olek.
O, nikt nie gra. Aż se ukryłem wszystkich graczy.
Nie. A, bo ja tu widziałem jednego gościa, nie, nie ogarniam tego.
Wszyscy, wszyscy za mną przyszli. Dowiedzieli się, że nagrywam.
To proponuję iść dalej.
No, tak będzie myślę lepiej.
<laughs> Siódemkę. I tutaj... Tutaj jest mało w sumie. Dobra, zaczynamy.
Ale coś lamienie teraz idzie nam.
Ojej.
Chyba nie trafiliśmy z tym parkurem.
No chyba tak. To następnym razem będzie coś po prostu typu yy, waterblock, coś takiego.
Kurcze.
Spójrz, gdzie ja jestem już.
Nie mogę, ja się muszę... Aaaa! O, zarąbiście. Po co?
To mi tak dziwnie spami, jakby tutaj sli-, slimy wszędzie były.
Można...
O.
No nie!
Ja przeszedłem.
No, ja fajnie nie mogę skoczyć nawet na jeden klocek. Tak jesteś...
Dobra, hardcore. Nie, nie ma hardcora, lol. Adventure, jedynka.
O nie, to są te...
O. Jeśli ktoś oglądał SpongeBoba, to pozdrawiam.
Fantomas. Pozdrawiam.
Nie jestem dzieckiem, proszę mnie nie hejtować.
Ale mi też cofa. Co to jest? dwadzieścia F P S-ów, tu pisze, że na tyle.
Wow.
No nie, no prawie. Dobra, spoko.
Okej.
Osk- Oskar nie dla jaj?
Ja idę na dwójkę już.
Nie ma jaj, aha, fajnie. Bo skoro Oskar nie ma jaj, to Ziutek ma.
Co?
No jakiś tu Oskar nie ma jaj.
Aha. Yy...
Psst.
Następne myślę, że będzie na Skywarsach.
Poczekaj, bo chcę coś przejść. Tylko ten Oskar spadnie.
Myślę, że przejdziemy do Skywarsach.
O właśnie, tak, Oskarku. Ja też spadnę.
Bo skoro to jest na wszystkich serwerach, to
Yy, nie wiem, czy cały czas będziemy nagrywać M C Survi, wyprzedzam wasze pytanie. Jeśli się ktoś spyta, oczywiście, bo może być tak, że się nikt nie spyta. Albo nikt nie będzie tego oglądał.
ja się spytam samego siebie.
O właśnie, możemy się spytać też samych siebie. Czekajcie, no chcę coś przejść dla was, ale widzicie, te lagi to są jakieś tutaj...
Oj, oj.
Dobra, odreaguję chwilę. Chcę coś przejść.
Chodź na Adventure dwójkę.
Poczekaj, panie, poczekaj, bo ja mam ostatnie dwa klocki.
Bo to jest chyba najłatwiejszy Adventure nie działa.
Poczekaj. Oskar, ten co nie ma jaj, weź, leć tam już. Dobra. Super.
Albo możemy nawet w tym odcinku tam jeszcze pięć minut jakieś na tym i potem.
Jest, przeszłem. Możemy nagrać równie dwa. Dobra.
No albo w jednym odcinku można.
Yy. Łopanie, to się nagrywa trzynaście minut. A ja dzisiaj jest co? Czwartek, a to zależy jaka to będzie seria. To też trzeba ująć. Kiedy w ogóle? Na dwójkę, tak? Kiedy? Bo no Lego jest w sobotę.
Na dwójkę.
No. Lego jest w sobotę. To tak to mogłoby tak być w piątek? Czy ty tak hardkorowo to przeskoczyłeś wszystko?
Tak. Na cały czas double jump, double jump.
A co nie będę?
Ale nie.
Yeah! A nie zapisało się! Wow! O nie, ten Oskar tu przyleciał.
Co? Oscar.
Nie ma jaj.
Eh.
No nie! No nie!
Myślę, że tak lamimy, że po prostu nie ma sensu <laughs> nagrywać dalej.
Tak. No nie!
Nie jesteśmy zbyt dobrzy w parkurze.
Ale po prostu chcieliśmy wam pokazać, że takie coś jest dla ludzi, nie tylko w escape'ach.
O Jezu.
Poczekaj.
Ale podobno pracują nad tym, żeby escape'y też wrzucić.
Ja bym był zadowolony.
No.
Jestem za. Jest checkpoint dwa na dwa. Zapisano. No nie.
Tego się chyba bez double jumpa nie da. No nie, no nie przejdę przez tego Oscara, bo celuję, czasami to celuję tak na ślepo, że nie trafiam w ogóle w klocek. Ja, ja przeszedłam wszystko. No! You finished this parkour for the first time!
Jesteś homo?
Minuta czterdzieści siedem. Czyli jego nigdy nie przeszłem. Ha, he, Fantomas. Uuu. Znowu się zaczyna. Jakiś tego. Na trójce jesteś? A nie, ty tu jesteś.
Chyba widzowie przeszkadzają.
Dobra, ja jeszcze chodź na trójkę i... Myślę, że...
No trójka myślę, że będzie ostatni Adventure, tak? Dobra.
Ta. Gwa... Quantum Meblepis? Napisz mu Polish, please.
Nie wiem, czy to... A, to nie do mnie.
A, to nie do ciebie.
O Jezu. Nie wybiłem się z ostatniego.
Hmm.
Czemu ten gość lata? Czemu go cofa na ten, co ostatnio był?
Może ma jakiś set home.
Ale nie można. Lol.
No wiem, ale... Oj, lol. Hmm.
Proszę państwa, mamy cheatera.
Tak jest. Mam to udowodnione. Policja nam zapłaci za udokumentowanie. Nie no, ale to się nie ma co...
No.
No kurde, my tu się męczymy.
Wolę nie igrać z policją.
No nie, dobrze, żartowałem.
Nie, nie lubimy się za bardzo. Jezu, a nie co chłop.
No nie!
O Jezu!
Wiesz co? Mi F P S tak spadają, że pójdziemy na...
Dobra, mam.
Nie wiem, czy może to, to zrobimy tak, że będzie po prostu po jednym tym. Po jednym... Y... Nie wiem, czy na parkour jeszcze wrócimy.
Taki niby szybki tutorial, jak grać.
Yy, jak to jest na serwerze M C Survi, którego będziemy mieli pod tym filmem.
Są tutaj kreatywy.
Tak, też tam możemy iść. Mimo że mi administracja zabrała domek, chociaż mówią, że to przez włamanie.
Jest serwer Jail, Skyblock, Waterblock, Creative, są trzy serwery.
Tak, Jail.
Freebuild, y, Survival Lightship, Skywars, trzy serwery. Villager Defense, który jest nowy.
Nowość, tak, nowość.
Serwer P V P, Army, y, Minigames, który nie, nie jestem pewien, czy działa.
P V P. O, wrócił.
Hide and Seek, Vampires, Anihilacja,
O, to jest...
Parkour, w których byliśmy. QuakeCraft, w których po prostu strzelamy do siebie. Y, Block Party. Survival Games. No i to tyle.
I, i na razie to jest tyle. Spróbujemy jeszcze na... Aha, minigames, jak się naciśnie, to pisze wkrótce. A minigames to było... Aha, to było to, że się wchodziło i tak dużo gier było. A to ja pamiętam, jak grałem z tym, z kuzynami. No, to, to masz to co? Kończymy pierwszy odcinek. Yy, dwa, yy, zrobimy, będą to takie właśnie dwudziestominutowe filmiki, żeby to po prostu szybciej mi się renderowało, bo ten film Lego Batman trzy, który tam nie wiem ile ma lajków, nie patrzyłem ile wyświetleń.
Tak.
Yy, zachęcam do oglądania i on tam, ten godzinny, pięćdziesięciopięciominutowy film renderował mi się chyba trzy godziny. Jak nie więcej. Nie wiem za wrzucaniu. Bo się miał wrzucić w niedzielę, ale tak, tak zleciało, że się nie wrzuciło. Dobra, z tego pierwszego odcinka serii zwiedzanie serwerów yy, Minecraft, Minecraft, odcinek pierwszy, parkury.
Minecraft.
Yy, żegnamy się z wami. Żegnam się ja, mówię wam na razie. Nara wam mówi także Phantomas.
Cześć.
Dokładnie. No i do zobaczenia w przyszłym odcinku. W przyszłym odcinku, tak jak to jest w M jak Miłość, w kul-, po kulisach. Yy, oczywiście my nie będziemy <laughs> robić kulisów. Yy, co będzie w przyszłym odcinku, Phantomas? Zadecyduj. Gdzie idziemy w przyszłym odcinku?
Piszcie w komentarzach.
Tak, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie w górę. A Phantomas, co będzie w przyszłym odcinku? Gdzie mamy iść?
Skywars.
Skywarsy w przyszłym tygodniu, a może będą dwa razy w tygodniu, jeszcze zadecydujemy. W przyszłym, w przyszłym odcinku Skywarsy. Dobra, to na razie, cześć, do zobaczenia. Strzałka, na razie.